DeepMind właśnie to zrobił. Poznajcie nowy model AI, który rewolucjonizuje sposób, w jaki maszyny przyswajają wiedzę. Ten model uczy się w sposób niezwykle podobny do ludzi. To nie jest zwykłe przetwarzanie danych. To nowa era inteligencji. Po pierwsze, uczy się on znacznie szybciej i skuteczniej niż jakiekolwiek tradycyjne metody, które znaliśmy do tej pory. Po drugie, jego zastosowanie jest wszechstronne od precyzyjnej medycyny po zaawansowane operacje finansowe. Po trzecie, model ten potrafi samodzielnie rozwiązywać problemy, które wcześniej uznawaliśmy za zbyt złożone dla algorytmów. Po czwarte, otwiera on drzwi do tworzenia zupełnie nowych produktów i usług, o których wcześniej mogliśmy tylko marzyć. I po piąte, ten model całkowicie zmienia to, jak myślimy o sztucznej inteligencji. To już nie tylko narzędzie, to partner. Chcesz być na bieżąco z rewolucją tech? Subskrybuj nasz kanał i nie przegap żadnej nowości ze świata AI.